To jest jakieś takie czarno-białe.
Patrz! Złamał się z drabiny.
Bulion spadł.
Na dole jest takie czarno-białe.
Tak? Pokaż.
A, to ty byłeś traitorem.
No i
Klasycznie.
No i zagramy.
tak.
Co ty trzymasz w ręce?
I tak. Na odmurzenie TTT.
<laughs> Bulion, dlaczego trzymałeś bombę w ręce? <laughs>
To niezły bulion.
Podobało ci się?
Daj mi tę bombę, bo się pokaleczysz jeszcze.
<laughs>
Daj mi ją. Daj, oddaj proszę ładnie. O, wyrzucił, oddał ładnie, grzeczny chłopak.
Czekajcie po tej wodzie tak do góry?
Oddał, no to jest traitorem.
To jest detektywem.
Oddał bombę.
Skajek jest detektywem.
Kłamie.
Oddał bombę.
Jak kłamiesz?
Skajek jest detektywem.
Gdzie ją wyrzuciłeś, Bulion? Proszę, o tu jest.
O.
<laughs>
Co mi latarnią po oczach świecicie?
6 HP mi zostało.
Ja się zgubiłem.
Chodź tam. Chodź. Bulion.
Wyrzuciłem ją.
Obserwuję
No wiem.
Podniosłeś?
was z daleka.
Chodź, porozmawiamy. Chodź.
Może trochę w inną stronę, bo idziesz w
O, też tak.
Co?
stronę innej bomby.
Gdzie są wszyscy?
Co byś chciał z tobą zrobić? Tak?
Tutaj to jest inna bomba nad nami, dokładnie.
Tak?
Gdzie wy jesteście?
To trzeba iść w innym kierunku. Chodź.
No nareszcie znalazłem kolegów.
Kolegów.
Trzeba uważać, żeby nie spaść. <gasps> Jezus, już się...
Dawaj, kłaść to.
Tutaj?
No.
Wy traitorzy.
Tu na pewno? To.
Coś też mi się tak zdaje, bo Deka gada coś o bulionie, że bulion
O!
Ups.
traitor.
Kto to?
Ktoś chyba spadł.
No chyba.
Jaka poza.
Co ty tu podkładasz?
Siema.
Jak tu gdzieś bomba.
Ja?
No właśnie.
Świetna runda.
Zajebista.
Całą rundę.
Walić na mnie.
Jak zawsze. Kamil jak zawsze.
Ej, Skajek.
Jak to dziwnie mierzy.
No dokładnie.
No. Co?
Chodź ci coś pokażę.
Coś mi pokażesz?
No, patrz.
Dobra. Ale tako? A gdzie jesteś?
No, chodź. Tu, za tobą, z tyłu.
Kamil!
Chodź. Ale Kamilowi też mogę pokazać.
Innocent.
A gdzie wy jesteście w tej wieży?
Jednak.
Czekaj. Chodź, Kamil.
Kamil nie żyje.
Woody. Chodź też. Woody.
O, dobra, widzę cię, Deka,
Nie, bo ty jesteś traitorem.
No nic ci nie zrobię.
widzę.
Chodź ci coś pokażę tylko.
<laughs> Nie chcę, żebyś mi pokazywał.
Nie strzelaj do mnie. Ja też do ciebie nie będę strzelał.
No chodź, ja też jestem tu z Deką przecież. Za Kamil
Bulion.
To są traitorzy.
pewnie. A gdzie Kamil?
Bulion, ty żyjesz?
A gdzie Kamil? A. Bulion?
Bulion detektyw, więc pewnie żyje.
Bulion, gdzie jesteś?
Chodźcie, bo wam tu coś pokazać.
Ta, ty masz tam dżihad bombę.
Nie. Obiecuję, że nie wysadzę dzisiaj bomby. Pa, Woody, pa.
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Tutaj. Tu.
O.
Zobacz. Wejdź tam.
Co ci się stało, Woody?
Gdzie?
No, <laughs> a na jakiej jesteśmy mapie?
No.
Dobra, znalazłem M-kę.
Co to za bomba tutaj?
O czy? Czy? Gdzie?
Gdzie?
Nie, Bulion, dlaczego przyszedłeś obok tej bomby i nic nie zrobiłeś z nią?
Woody'ego tu spotkałem.
Ciągnij kabel tutaj, ciągnij
Aha!
Gdzie?
Woody tu był.
kabel. Woody tu był?
Nie, ja nie byłem! Co wy?
Woody, gdzie uciekasz? Dawaj tutaj.
Nie. Co?
Jak już jest po tobie, gościu.
Gdzie? Gdzie Woody?
Ja już cię... Dawaj Woody'ego, tutaj był gdzieś, no. A ty, Kamil, jesteś razem z nim.
Tu?
Bo ty trolujesz.
Nie podchodźcie tam, nie, tam jest bomba.
Gdzie jest bomba?
Ty jesteś, Kamil, razem z nim, ja ci nie ufam.
Dobrze wiesz, Kamil, gdzie jest bomba.
Nigdy mnie nie znajdziecie.
Gdzie jest nasz detektyw w ogóle?
Detektyw chyba nie żyje. Zostaję jakby detektywem.
Nigdzie mnie nie znajdziecie, chłopacy.
Nigdzie się nie znajdziemy?
O!
Bulion?
Żyje.
Dobrze. Nie wiem, komu mogę zaufać.
Ja nie widziałem tej bomby, tak bym strzelał od razu do Woody'ego.
Woody! Dobra, Woody leży. Traitor.
Skajek, żyjesz?
Skajek nie żyje. No to jeszcze nie znalazłem jego ciała, ale nie żyje.
Jego ciała nie widziałem.
Ale się nie odzywa, a był detektywem, a tak to by się odezwał. Logiczne, tak?
Jest tam obok siebie Mario.
To dobrze wiesz, że nie żyje.
Mario jest tam.
Prosił kwiatki. Zresztą nie będę nikogo zabijał. Ja dzisiaj pokojowo nastawiony.
Nie no, już obiecałeś, ej.
<laughs> Bulion chce umrzeć.
Kamil.
Nie, nie!
<laughs> Niech krew się przeleje.
Zostawcie mnie!
Dlaczego mi to robisz?
Zostawcie mnie.
Ajoje.
Jak on skoczył?
Kaj, co tam robisz?
To <laughs> i ile ma HP?
Zero.
Bulion traitor!
Dobra, przepraszam.
Bulion?
Czemu ty
Bulion?
Bulion.
jesteś traitorem?
Bulion! Zaraz cię zabiję, jak tyś traitor.
Kurwa.
Mówiłem, że przepraszam.
Jaki debil!
Przestałem strzelać. To był mój gest na zgodę. Przez zaprzestanie ostrzału. Na 5 HP twoje.
No. <laughs> A ja spadłem poza mapę, nie?
Skajek popłynął.
Bulion, ty debilu.
<laughs>
Ja ogłaszam konkurs. Dajcie mi jakąś broń. Nie zabijajcie się.
Ale bez dżihad bomby, bez dżihad bomby.
Tak, ogólnie bez strzelania. Ogłaszam konkurs.
Jak ktoś da dżihad bombę, to
Ogłaszam konkurs, zapraszam do góry.
na latarnię, tak?
Nie, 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 nie. Tam gdzie bullyon był.
Gdzie
No, tu do góry. Za mną, zapraszam. No właśnie tutaj. Dawaj tutaj, normalnie.
Już idę tam.
I patrzcie,
Kurde, w smoka wlazłem.
Czekajcie na mnie, na mnie.
patrzcie. Z racji, że jestem organizatorem, będę oceniał skoki.
Narciarskie?
Gdzie mamy skakać?
Zapraszam tutaj. Tu, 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 tu. A może w sumie lepiej będzie z tego skakać, czekajcie. Z tego domku. Chodzimy do domku wszyscy.
No.
I tutaj się
Cicha bomba tu.
Dokładnie to samo pomyślałem.
ustawiamy. I trzeba trafić do tej wody.
No.
Jako ja się ustawię, będę oceniał skoki. Ten, kto będzie miał najmniej, ten umiera.
Skajek pierwszy.
Czekajcie.
Jakiej wody?
No tam masz wodę na dole.
Tam.
Głębokiej wody.
Czekajcie, ja się muszę ustawić dobrze.
Gdzie jest woda?
Tu jest.
Ja nie widzę tej wody.
Czekajcie.
To może po kolei.
Proszę, pierwszy pan Kamil.
Gdzie się... Tak? Proszę zejść.
A, do tej wody.
Proszę zejść.
Kamil trzyma kciuki za ciebie, Kamil.
Proszę zejść.
Ja coś czuję, że ktoś tu będzie stał, to ktoś strzeli w niego.
Uwaga, pozycja.
No też tak myślę.
Poleci.
No. No.
I...
Proszę skakać.
Kamil, patrzcie na mnie.
O, leci. No tak, tak.
Trafił.
No tak 7 na 10, bez żadnych wygibasów, tak?
<laughs>
Ale jaki piękny półobrót był.
Klasycznie, no. Proszę. Kolejny bullyon.
O, bullyon, dalej.
Bulion.
Zdecydowany faworyt, 10 na 10.
I detektywa przy okazji.
Było 10.
Mogę broń wrzucić, jak mi nie wierzysz. O, i patrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Jak ty nie... A, teraz dopiero.
Już.
Kamil detektywa zabił.
Ej, bomba! Kto podłożył?
Halo?
Deka!
Nie.
Bomba!
Czemu ja?
Deki tu nie było tylko. Ej, tylko deki tu nie było.
Deka.
Jak nie było deki?
Deka 100% traitor.
Teka. Teka 100%.
Jaka bomba? Jak to jest radio, typie?
Deka, dawać dekę.
Ale...
Tekę, tekę.
No.
Gdzie jest Deka? Dobrze, sprawdź go.
Innocent!
<laughs> Porobieni.
Jakie wy jesteście debile, nie?
Radyjko podłożyłem, radyjko tylko. I poszło.
Porobieni.
Ej, powiedzcie mi, gdzie jest moja drużyna?
Ja...
Gorące wody? Wody jest z nami.
Nikomu z was nie ufam.
Jak wody jest z nami.
Żegnajcie. What? Co tam się stało?
What? Co tam było?
Nie wiem.
Nie.
Państwo traitorzy mogą wytłumaczyć, jak zginęli?
Nie.
No właśnie.
Mnie coś odrzuciło, tylko nie.
Nie zrozumiesz.
Aha, bo ten granat, <laughs> który w Skaja walnąłem.
Nie zrozumiesz. Nie chcę mi się tłumaczyć.
Aha.
No świetnie.
Na początku myślałem, że Deka, no ale...
Kamil był.
Ale jednak Kamil faktycznie.
Skajek jest traitorem. 100%. Bulion, zaufaj mi.
Ej, nie pchaj mnie!
To 100% u ciebie to Kamil nie jest zawsze 100%.
Jak?
<laughs> Jak ty ostatnio, ty kurde, jak ty fake infa dajesz, ty gościu.
Panie detektywie, poświęcę się dla dobra sprawy.
Dobra.
Albo nie, Deka też. Ta dwójka jest. Uciekaj. Ja jej zniszczę.
<laughs>
To, kozaki, zostaliśmy sami.
Jak ty mnie śmieszysz, kurde, tymi tekstami, gościu.
Gość, czemu go zabiłeś?
Tak jest.
Dobrze.
Brawo.
Ale wiecie jak pięknie Woody poleciał?
Dlatego go zabiłem, był traitorem.